PS5 zaprezentowane. Wszystkie karty leżą na stole. No dobra, prawie wszystkie, bo przecież wciąż nie wiemy, ile kosztować będzie nowa konsola Sony. Mimo to wielu z nas oczami wyobraźni widzi już futurystyczną bryłę PlayStation 5 obok swojego telewizora. Pytanie tylko, co z PS4? Sprzedać je już teraz, czy może jeszcze chwilę poczekać? Sony w końcu pokazało światu swoją nową konsolę, wzbudzając niemały zachwyt zarówno mediów, jak i samych graczy. I choć biały kolor jest dość niestandardowy jak na japońskiego giganta, trzeba im oddać jedno. PlayStation 5 wygląda naprawdę futurystycznie. A na tym nie koniec niespodzianek, bo przecież Sony chyba po raz pierwszy w swojej karierze zaproponuje graczom także konsolę w wersji cyfrowej bez napędu optycznego. Oczywiście nowości będzie pewnie znacznie więcej, ale na ich ujawnienie przyjdzie nam zapewne nieco poczekać. Podobnie jak na oficjalną datę premiery i cenę tego maleństwa. Powiedziałem maleństwa, ale nie radziłbym się tym sugerować. Wszystko wskazuje na to, że PS5 będzie prawdziwym olbrzymem, większym niż wszystko, co do tej pory widzieliśmy pośród konsol. Niby ma to zagwarantować konsoli lepsze chłodzenie, ale jeśli faktycznie PS5 będzie miała takie potężne rozmiary, to trzeba będzie zrobić sporo miejsca obok telewizora. Myślicie sobie pewnie teraz, żaden problem, PS5 skoczy w miejsce starej konsoli, którą się sprzeda. Tylko czy warto teraz pozbywać się posiadanej PlayStation 4? Może lepiej zaczekać i sprzedać ją dopiero po premierze PS5. Albo w ogóle wstrzymać się ze sprzedażą i czekać na rozwój sytuacji. Ech, niełatwe jest życie konsolowego gracza. Czy szybka przesiadka na PS5 ma więc sens? Sony na pewno chciałoby, żeby fani PlayStation tłumnie pobiegli do sklepów już w dniu premiery nowej konsoli. Stąd huczna prezentacja pierwszych tytułów przygotowanych z myślą o PS5. Idę o zakład, że wielu z Was ślinka pociekła na widok zremasterowanego Demon's Souls, drugiej części fenomenalnego Horizon, czy choćby nowe odsłony Spidermana. Skąd to wiem? Bo sam miałem problem z opanowaniem mimowolnie opadającej szczęki. A przecież to dopiero początek nowej generacji, coś jak przygryzka przed głównym daniem, które czeka nas w przyszłości. Świetna wizja, prawda? Ale popatrzmy realnie, skoro tyle zapowiedzianych gier nie pojawi się w momencie premiery PS5, a dopiero w 2021 albo później, czy przesiadce na nowe PlayStation faktycznie będą towarzyszyć same ochy i achy? Wszak to gry, te najlepsze, najbardziej wypasione, graficznie wywołujące dreszcze na plecach sprzedają konsole. A pamiętacie, ile takich na start dostało PlayStation 4? Ano właśnie. Ale brak prawdziwie mocarnych tytułów na start dałoby się jeszcze jakoś przeboleć. Przecież Sony obiecuje w PS5 kompatybilność wsteczną i to taką, która ma sprawić, że stare gry na nowej konsoli będą wyglądały jeszcze lepiej. Można byłoby więc przyjąć, że na okres przejściowy, gdy będziemy czekać na tytuły nowej generacji, PlayStation 5 spokojnie zastąpi nam wysłużone PS4. Kłopot w tym, że tak naprawdę o owej wstecznej kompatybilności wciąż niewiele wiemy. Dotyczy to też najważniejszej kwestii, czyli ceny samego urządzenia. Sony co prawda nadal milczy, ale w sieci już huczy, że tym razem tanio nie będzie. Jeśli do tej pory kwota $500 za PS5 wydawała Ci się pewniakiem, to może lepiej usiądź. I jak, siedzisz? No to powinieneś wiedzieć, że dwa całkiem spore sklepy, bo chyba tak można nazwać Amazon i Play Asia, pokazały na moment cenę, która delikatnie mówiąc lekko zmroziła co po niektórych fanów PlayStation. I choć to wszystko to jak na razie zapewne tylko spekulacje i pogłoski, pytanie, czy bylibyście gotowi wydać na PlayStation 5 równowartość 600 funtów.
Oczywiście znajdą się i tacy, którzy machną na to ręką, bo przecież choćby na telefony wydajemy obecnie znacznie więcej niż kiedyś. No ale smartfon towarzyszy nam na co dzień, a konsola ma tylko bawić. Ilu z Was będzie więc w stanie usprawiedliwić przed sobą, bądź co gorsze, przed swoją drugą połową, ten wcale niemały zakup? To jak, sprzedawać PlayStation 4 czy nie sprzedawać? Kupić PS5 czy nie kupić? Wbrew pozorom niełatwo na to odpowiedzieć. Ja pewnikiem ustawię się w kolejce po nową konsolę na kilka godzin przed jej nocną premierą, ale na mnie nie patrzcie, jestem jednym z tych najzagorzalszych fanów, dla których nie ma już ratunku, szczególnie że nie zamierzam żegnać się z moją PS4 Pro, za dużo związanych z nią wspomnień i ogromna kupka wstydu, która wciąż mnie prześladuje. Tym zaś, którzy rozważają sprzedaż PlayStation 4 i zakup nowej konsoli, sugeruję mocno się zastanowić. Raz, że na czwórkę jeszcze kilka godnych tytułów na pewno się pojawi, a dwa, że cena PS5 może czasem spaść. Przecież z PS4 i PS4 Pro na promocyjne okazje też nie musieliśmy długo czekać, prawda?